No, dzień dobry, jesteśmy w tym miejscu, co ostatnio zakończyliśmy grę. O. Tak. Pięknie, udało mi się. O, w ogóle to cześć. Mam pomysł tutaj jeden taki. O, chodź do mnie. Ale myślałem, że ty pójdziesz na odwrót. Kurde. On nie jest taki głupi. Okej, załatwiony. Jednak głupi jest. Ten pewnie jeszcze będzie głupszy. Tak. Dzięki. Dzięki, do widzenia. Następni. Karta. Okej. Pewnie ostatni odcinek z tej gry to będzie właśnie jak odblokować Eleven. Bo taka informacja się przyda dla nowych graczy na przykład. Nie to chciałem. Tu są drzwi, do których akurat mogę wejść. O kurde, zapomniałem. Nie założyłem laserów, sam bym zginął. Dobra. Tu już poszło. Jeszcze tylko czerwony. Pewnie czerwony będzie gdzieś na lewo. Tam jest boss. Na lewo muszę iść. Okej, czyli całą prawą stronę już załatwiłem. A, bo teraz... Okej. Okej.
Okej, to teraz musimy iść tylko na walkę z bossem. To nie tu. Ty, zły doktorek. Zły naukowiec. Ała! Kurde, nie to. No. No nie, muszę sobie przestawić to. O. O. No. No i otrzymujemy gofra. Musimy zdobyć takich 8. Bo tyle jest maksymalnie gofrów w grze, a 6 dostajemy za pokonanie, bo jest 6 bossów w tej grze i dostajemy 6 za pokonanie wszystkich bossów. Czyli za każdego bossa po prostu dostajemy 1. Do Steve'a muszę iść. Co jeszcze? Jeszcze są dwa. No to już tak bardziej ukryte. Ale i tak raczej je zobaczycie, bo zamierzam to pokazać. O. Mogę tu wejść? To jest przejście na drugą stronę. Dom bajerstw. Nie zgadzaj się, jesteś. Powiedziałam gdzieś moje klucze. To okej, czyli musimy dla niej znaleźć klucze. Tu jest książka. Tam w ogóle jest ten alfabet na ścianie. Ściana trochę z drugiej strony rozwalona. Tam coś dziwnego, jakieś kostki czy coś. Tutaj za kanapą jest ściana rozwalona, bo oczywiście ona ją rozwaliła. Teraz pójdziemy se do Steve'a. Tu jest.
On oczywiście prosi nas, byśmy zrobili coś dla niego. W tym wypadku poszli po Nancy, bo się zgubiła. Ja teraz muszę iść po kombinezon ochronny do drugiej strony. Bo powietrze jest oczywiście toksyczne. Okej, tutaj idziemy. Okej. No właśnie mówię, że to jest dla mnie najlepsza postać w grze, bo ona ma nieograniczone strzały z tej swojej brońki. I teraz muszę iść po Nancy. No dobra. Nareszcie mam ten strój, więc idę po Nancy. Ale się przyjemnie gra nastką. To znaczy, na tamtym save'ie pamiętam, że ją ledwie odblokowałem. Ale nie grałem nią jakoś. A teraz to można przynajmniej sobie pograć. I rozdział drugi, przejście. Skoro to jest rozdział drugi, to ja to zrobię w następnym odcinku. 8 minut, podobnie jak w poprzednim odcinku, więc do zobaczenia. I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia. Cześć.